Jak nam starczy czasu, to dla przyjemności sobie rozwiążemy krzyżówkę.
Jak nam starczy czasu, to i kontrabasu, jak mawiają starożytni.
Tak. Rzymianie.
Na zdrowie, za odcinek na YouTube.
Tak. Witamy w kolejnym odcinku naszego działkowego vlogu.
Witamy w kolejnym odcinku naszego działkowego vlogu.
<laughs>
<laughs> Za pierwszym razem wyszło na pierwszy raz. Mua, mua. Widzicie, jak fajnie, jak nam to idzie.
To był znak od losu, że nie kończymy z YouTube'em.
Wypijmy za błędy, które popełnialiśmy do tej pory, a od tej pory nie popełniamy już tych błędów, ponieważ za pierwszym razem nam wyszło. Wypijmy za błędy na górze, żeby ich było mniej.
To jest. Wy też się napijcie wody i już dajcie dzwoneczek.
Właśnie.
Albo nie dzwoneczek, może coś innego.
Ale muszą dać dzwoneczek. Wiesz, co to jest dzwoneczek? Chodzi o to, żeby byli notyfikowani za każdym razem, kiedy my mamy jakąś aktywność na naszym profilu.
Tak, ale to już mówiliśmy tyle razy, żeby dzwoneczek, dzwoneczek, to teraz co innego.
Ale wszyscy nowi muszą dzwoneczek cały czas sprawdzać, czy mają w ogóle.
Też się napijcie wody i sprawdźcie, czy macie włączony dzwoneczek. Jeśli nie, to włączcie dzwoneczek.
I napiszcie, co dzisiaj było na śniadanie.
Przynoszę też dobrą wiadomość, jeżeli chodzi o odpowiedzi z poprzedniego odcinka, w którym pytaliśmy, jaki kolor sukni ślubnej powinna mieć panna młoda. Znakomita większość odpowiedziała taki, jaki lubi najbardziej, albo chce po prostu, whatever, bo można lubić inny kolor, a dalej chcieć iść w turkusowym na przykład. Na drugim miejscu osoby odpowiadały swój ulubiony kolor, więc to też w sumie fajnie.
Mhm.
I dopiero na trzecim miejscu jest, że biała suknia ślubna.
Ale wiemy, że, że żartujecie, bo my też się pytaliśmy jako żart.
Wiad...
Przepraszam za niego, on jest odwodniony. Wy się nie odwadniajcie, pijcie wodę.
Zapomniałem połykać. Musiałem zabalansować najpierw, żeby w ogóle nie wypłynęło.
Ty jesteś dzisiaj jakiś nieswój.
Ale patrz, nie poplamiłem się przy piciu wody.
Widzowie, piszemy brawo dla Kacpra.
Co tam Stewuniu dzisiaj?
Kochani, ja dzisiaj może mam taki dobry...
Nie tak. Kochani!
Kochani, może ja mam dzisiaj taki dobry humor, ponieważ jestem kompletnie zrezygnowana i już po prostu jestem nieprzekonana w ogóle do niczego. Jesteśmy w takim momencie, że szlag mnie trafi, za przeproszeniem, cytując klasyka. Szlag mnie trafi. Pojechaliśmy na dwa dni do Warszawy. Okazuje się, że to jest o trzy dni za dużo, według standardów działkowych. Bo dwa dni do Warszawy pojechaliśmy, a na ogórkach w szklarni mam tak: przędziorki, grzyba kanciastego, nie wiem czy mączniaka, czy sraka, makafaka, czy i jeszcze jakieś inne pasożyty i ślimaki były pod cebulą.
Już po mnie coś łazi.
Także mówię, dwa dni wyjeżdżasz?
A bingo się zapełniło.
O! O!
I jeszcze do tego nie mieliśmy czasu.
No i mączniak już wszędzie po prostu się pojawia.
Wczoraj Stewę trafiał szlag, a ja zostałem prawie do północy tutaj obcinać, sprawdzać, wyrywać, psikać i zapobiegać temu, co się dzieje.
Masakra, no bo w tym roku to naprawdę Kacper i ja pilnowaliśmy, żeby ich podlać jakimś bakterem te wszystkie rośliny. I kwasami humusowymi, i nawozami takimi, siakimi.
Tak, wiecie, ja mam wapno, mam potas, mie miedzian posadziliśmy, ale to w sumie opowiem na spacerze.
Miedzian.
O tej ciekawostce o tej fasoli.
Mhm.
Także mam nadzieję, że mi przypomnicie. Piszcie teraz komentarze przypominający mi, że mam opowiedzieć wam ciekawostkę o fasoli i pomidorach.
No i co i gówno, i co chwilę jakieś jest coś, więc po prostu ja już mam taką, taki nastrój, że wiecie, co, co człowiek nie zrobi, to sraka z tego będzie, to może lepiej tą działkę za przeproszeniem zdać i chodzić do warzywniaka, bo i tak tutaj co, jednego pomidora zjemy może z tej działki.
Pomidorów to akurat nam wyrosło bardzo dużo, tylko nie chcą coś czerwienieć.
No.
Masakra.
Także mówię, człowiek zrezygnowany to już po prostu, wiecie, bije na dekiel za przeproszeniem, głupawki dostaje, tak? Uwaga, niespodzianka. Znajdujemy się dzisiaj między dwiema naszymi foliakami, szklarniami, zwanymi potocznie. I misja na dzisiaj jest następująca. Musimy zasadzić bakłażany, które dostałam od psiapsi Łukasza, który tego na sto procent nie ogląda, ale pozdrawiamy Cię. Ale najpierw Wam pokażę, jaki mi wielki bakłażan wyrósł w szklarni u Kacpra. Chodźcie, zobaczcie.
Nazwiemy ten odcinek, pokazujemy nasze bakłażany.
Kacper pokazuje bakłażana.
Znaczy,
O, patrzcie, jaki wielki, ale jeszcze go chyba zostawię. Tutaj ktoś go już próbował nadeźreć. Nadeźreć go ktoś chciał, ale nie ma tak dobrze. I widzę, że tutaj jakie kwiatki jeszcze rosną, ale to już uschły. Jemu coś chyba trzeba, żeby było więcej żeńskich kwiatów, za przeproszeniem. To są te bakłażany, które dostaliśmy. Zastanawiamy się, czy one w ogóle będą takie małe, czy to są... Nie, to są te okrągłe bakłażany, one takie będą małe.
są takie bakłażany w ogóle?
Są takie i są bardzo różne kształty. Są mega takie długie, bardzo jasne. Są takie...
Czyli to czas na zbieranie ich?
Są takie cienkie, czarne, są takie klasyczne, jak tamten Black Beauty. To są chyba te małe jajkowate.
A tu jest ten, na doniczkach pewnie będzie napisane.
Solanum melongena i tu nie ma odmiany, to jest tylko taka nazwa ta łacińska, za przeproszeniem. Ale patrzcie, jakie owocne, bo Łukasz pracuje w sklepie pewnym ogrodniczym, gdzie po prostu to już poszłoby do wyrzucenia, co nie? No bo już jest późno trochę na sadzenie bakłażana. No i nie wszystko zejszło, nie? A to jeszcze nam urośnie, wsadzimy sobie do ziemi, coś, coś nam urośnie, za przeproszeniem. Jak zarada żadna nie weźmie, łaskawie. To jest misja na dziś, posadzić te trzy bakłażany. Zapewne pamiętacie tą grządkę, nazwijmy to. Tutaj był do tej pory głównie czosnek i chwastycz od czasu do czasu. A teraz Kacper tutaj wysadził jakieś różne cukinie i takie rzeczy, co są niezidentyfikowane, bo na przykład zamokły im etykietki. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Był wybór albo wyrzucić to na kompostownik, albo wsadzić to gdzieś, więc wsadziliśmy to gdzieś. Znaczy Kacper to zrobił. I mam tutaj sałatę pomiędzy. No sałata na pewno wyrośnie, bo już wiemy w tym sezonie, że sałata nam idzie. Co prawda są różne krytyczne sytuacje, kiedy na przykład Kacper przynosi wieczorem dwie główki sałaty, wkłada do zlewu. Ja próbuję to obrobić, a tam jest po prostu, nie wiem jak to powiedzieć. Czekaj, nawet nie wiem jak to nazwać. Co to jest?
Apogeum ślimaczane.
Nie no, kurde, napad we własnym domu, tak? No nie wiem jak to powiedzieć.
Zostaliśmy napadnięci po prostu.
Bezprawne wejście na posesję następuje, tak? I wczoraj mieliśmy gniazdo ślimacze, po prostu aż mi się nie chce tu myśleć, niedobrze mi jest.
Nie chciałem wczoraj tego Stewie wczoraj... Nie chciałem tego wczoraj Stewie wczoraj mówić tego wczoraj.
Ja naprawdę picie wodę, bo ja jestem odwodniony.
<laughs> On jest odwodniony na maksa.
Więc nie chciałem wczoraj Stewie tego mówić, bo już był wieczór, ale wczoraj idąc do toalety na...
Nie! Nie! Wiadomo, jest w ostatniej chwili. Przerywamy regularne nagry nagrywanie, żeby wam przekazać, że od niedawna możecie nas też... Że od niedawna możecie nas... Że od niedawna możecie nas też wspierać na Patronite. Link jest pewnie tu, link jest pewnie tam, w bio i w sio.
Ale basically gdziekolwiek nie wpiszecie Stewunia, to prawdopodobnie prędzej czy później traficie. Możecie wpisać w Google Patronite Stewunia.
I was tam przeniesie. Więc zapraszamy do obczajenia progów i wspierania swoich ulubionych twórców.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy. Wracamy do nadawania.
Dzięki, że dokładasz też od razu podkład dźwiękowy.
Nie ma za co, bo to później długo się szuka. Pij, żebyś nie był odwodniony lepiej.
Więc nie chciałem wczoraj Stewie tego mówić. Na,
Nie! Nie!
na W C-cie, na desce klozetowej,
Nie. Zżygam się.
chodził tam ślimak i jeszcze ten obrzydliwy tygrysi. Ale podejrzewam, że to on nie był, jakby nie wyszedł z miski z sałatą, tylko wyszedł jakby z koszyka, który był postawiony w przedpokoju. A nie, bo ja koszyka przecież nie przyniosłem wtedy.
Za słabne. Nie, zeżygę się, zeżygę się, zeżygę się. Nie.
No dobra, w każdym razie uratowałem nas.
Kacper, tak nie wolno.
Wyobrażasz sobie, co by było, gdybym go nie złapał?
Wyobrażam sobie, wyprowadziłabym się.
Ale masz dzielnego faceta, co?
Masakra, tak mam, ale też odwodnionego strasznie. Tutaj tak samo jest sytuacja, nie wiemy, co to za cukinie, nie wiemy, co, co to za melony, arbuzy. To są chyba melony, arbuzy jakieś. Ogólnie
Wydaje mi się, że ten środkowy to będzie melon.
one wszystkie wyglądają jak melony, te liście mają, ale tak szczerze, tamta wygląda jak cukinia i tamta.
A no to może być, że melony. A to tak, to może być tak, że melony koło siebie.
Dwie cukinie, a to są melony, arbuzy. Sytuacja jest taka, że tak jak mówiłam na początku, pewnie pamiętacie, że jak nie wyhoduję w tym roku arbuza i melona, to zdaję działkę, więc jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby zdawać działkę w tym roku, niestety. Mój jeden melon, na który najbardziej myślałam, miałam nadzieję i którego byłam pewna wręcz, ma oznaki jakiegoś grzyba kanciastego, więc po prostu o, tyle mam do powiedzenia na ten temat. Tą grządkę dzisiaj będziemy sprzątać. I tutaj wlecą bakłażany. Dobrze mówię?
Dobrze mówisz, a co z, tą, co z tym porem? On chyba już nie będzie do zjedzenia.
No nie, destroy musimy mu zrobić. Mo- można jeszcze zobaczyć, bo może na, na ten, na bulion się nada, ale myślę, że raczej nie. Trudno. No tak to jest.
Musimy zjadać pora wcześniej.
Nie mogliśmy go pozbierać, tylko była ta powódź zastrana i nie mieliśmy czasu ciągle i, i tak dalej, nie?
A...
Tu mamy jakieś dynie.
Tu jest dynia olbrzymia.
A, no tak, Amazonka.
Patrz, jak ona wielka.
Atlantic Gigant.
Ty.
O, jest tam dynia?
Nie ma, nie ma jeszcze dyni.
Uważaj, nie dawaj jej tutaj na płot, bo mnie ktoś ukradnie dynię, za przeproszeniem. A tu rosną jakieś kwiatki od permakulturowej Anki, tylko nie wiem, czy chcemy to pokazywać, bo ten Zapomniany jest element naszej działki. Tu proszę, łaskawie, wielce rośnie, wznosi się do góry mój zasrany gąbczak. Wielce i łaskawie. I wiecie, co mi się przypomniało? Ktoś mi w zeszłym roku mówił, w szklarni go posadź. I ja byłam tak durna, że ja tego nie zrobiłam, bo już by mi wzrósł. A tak to on znowu wytworzy mi owoce w połowie sierpnia i znowu w październiku będzie jeszcze niedojrzały. Także ja już widzę, jak to się skończy, tak szczerze. I znowu złapię jakiegoś grzyba. Chociaż opryskany jest, jak widać, po prostu na amen z każdej strony. Kacper nie zostawił suchej nitki na nim.
Już się wkurzyłem, nie?
Nie dziwię się, ja też się wczoraj wkurzyłam, za przeproszeniem. Tu są dynie. Jedna jest mikrofalowa, druga jest figolistna. Nie, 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 tutaj Grey Pumpkin tu jest.
Grey pumpkin jeszcze jest. Chyba trzy są tam.
Dwie Grey Pumpkin, dwie figolistne. I tutaj Kacper wpadł wczoraj w szał i też nie wiedział, czy to jest mączniak, czy zacieki po oprysku, więc urwał połowę liści. A szczerze, nie dziwię się i pochwalam to. I tu mi nawet rośnie jedna. Tu mi rośnie dynia Grey Pumpkin. Jakbyście mogli tu stanąć, to byście to zobaczyli. Widzicie? To jest Grey Pumpkin, jeszcze nie jest Grey. Może będzie. Powinna chyba być. Tu jest za przeproszeniem moja łączka kwietna, która jest głównie rumiankiem w tej chwili, ale podobno różne kwiaty będą rosły z niej. Nigdy mi się nie udało wyhodować łączki kwietnej, ponieważ zawsze ślimaki mi ją wpierdzielały przy samej dupie, jak tylko odrosła tyle od ziemi. A teraz coś tutaj rośnie. Nie wiem, co z tego jest chwastem, co z tego jest kwiatkiem, ale jak się...
Na tym polega łączka kwietna chyba, nie?
Jak się nie zastanawiam nad tym, to po prostu mam mniej zmartwień, tak? I mniej się denerwuję, więc zakładam, że to wszystko jest łączka kwietna. I parę słoneczników, za przeproszeniem, które mi rosną. Także jakby nastrój pozytywny i jest okej. No, pijcie wodę.
Essa.
Esso. Tu są moje patysony, tu są moje cukinie, tutaj są moje juki, jeszcze rodzą kwiaty, chociaż już, już mało co, ale jeszcze jakby się uparł. O, coś jeszcze, coś jeszcze zjesz.
Pada śnieg. O nie, zjadłaś coś, ja tego nie nagrałem.
<laughs> Mówię, że coś jeszcze zjesz i nawet te kwiaty, muszę sobie zwrócić uwagę, która jest niegorzka w ogóle. Chyba ta jest niegorzka w ogóle, jak słonecznik smakuje młody. Także mówię, cukinie mi tu rosną, patysony.
No, akurat cukinie i patisony to rosną.
Patrzcie. No mi zawsze rosną ładnie, tylko że i grzyb ich bierze, no. Tego to chcę chyba postawić do góry, żeby tu mniej, mniejsze miał szansę na grzyba. A jak się przybliżycie mi tu zajrzycie, patrzcie, ile patysonów rośnie małych. Patrzcie, malutkie patysony, śliczne. Z tamtej strony Blauhilda rośnie, czyli fasola fioletowa, która się robi zielona w gotowaniu. Tu rośnie kiwano, które też miało oznaki jakiejś choroby, ale jak ono miało oznaki jakiejś choroby, to obcięłam wszystkie zakażone liście, popsikaliśmy czymś na grzyba, miedzianem i na razie tfu, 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 tfu. Tfu. Na razie wydaje się, że okej, może jakieś kiwano będzie w tym roku. Zobaczymy. Tu jest ten przeklęty melon. Co go oberwę, pieprzonego dziada. Co go za przeproszeniem oberwę mu liścia. To znowu mu wtrącę jaki O, także tyle. Może faktycznie będzie tak, że to jest ostatni mój rok z dyniowatymi. Zrobimy z dwa lata przerwy na wszystko inne. Będę rzodkiewkę hodować przez dwa lata, żeby ziemia się zregenerowała i choroba zdechła sama. I zobaczymy później, co to będzie, nie? A teraz nas Kacper zabierze do swojego pomidorowego królestwa.
Teraz wszyscy w komentarzach trzymacie kciuki, ponieważ po naszym przyjeździe musiałem poprzycinać pomidory i trzymamy kciuki za to, żeby mi ich nadal po zaraza nie złapała żadna, ponieważ do tej pory jest spoko, do tej pory nic nie ma na nich brzydkiego, natomiast no już w nich się zrobiło tak gęsto, że wiecie, za gęsto też niedobrze, nie? W sensie jak jest...
Za rzadko niedobrze, za gęsto niedobrze.
Tak.
Jak z kupą.
Pomidory lubią słońce, ale nie za bardzo. Pomidory lubią wilgotno, ale też nie za bardzo. Pomidory lubią, lubią, ale też nie za bardzo i trochę potrzebują lubić i trochę nie lubić. Więc no niestety tak to jest, że
Słuchajcie, pomidory są odwodnione po prostu. Nie dogodzisz. Łomatko, ja już widzę, co ja chcę pokazać. Panie redaktorze.
patrz ta, patrzcie w ogóle, widzieliście tę aksamitkę?
Czekaj. O!
Ta aksamitka wygląda jak krzak.
To jest jeden krzak?
To jest jeden krzak.
Żartujesz?
To jest jeden krzak z fabryki rozsady.
To, to są te z fabryki rozsady?
Tak.
Żartujesz?
Każda tak rośnie, patrz tam i tam w tych grządkach to są dosłownie te same.
Ja pidi.
No, więc one są naprawdę fajne, te krzoki.
Ale patrzcie na to.
Patrzcie na te pomidory, to są pomidory Bosman.
Patrzcie.
I właśnie to jest ta ciekawostka, o, których, o której musicie mi przypomnieć, żebym teraz powiedział w komentarzach. Ciekawostka o fasoli pomidorach. Ta, tutaj rośnie nam fa fasola, która zresztą też jest bardzo płonna i plenna.
Plenna. No.
I będziemy mieć dużo do zbierania, natomiast no jeszcze ona nie jest gotowa. I te krzaki pomidorów to jest w ogóle jakiś kosmos, nie? Tutaj każdy krzak jest tak obsypany. Ja mówię, Stewa, co jest? Czym ja to tak nawoziłem, że one tak rosną? I Stewa mi mówi wczoraj, wiecie co? Że to przez fasolę, która tu rośnie, bo ona co ma? Azot.
Wiąże azot w glebie, cośkolwiek to znaczy.
I pomidory, które potrzebują azotu do tego, żeby mieć dużą ilość owoców. Także w przyszłym roku jest plantaki.
Jeśli nie znamy działki w tym roku.
Az azot, azot to jest jedno, no bo on jest potrzebny do tego, że te, żeby te owoce się zawiązały.
<laughs>
No ale żeby one były czerwone, to potrzebny jest potas, więc to trzeba dodatkowo nawieść. Co będę robił, natomiast do tej pory nie miałem czasu. Na przyszły rok jest plan taki, że będzie fasola, pomidor, fasola, pomidor, fasola, pomidor.
Tak, albo bób... Nie, bobu nie sadzimy. Fasola tylko wychodzi.
Bo, bo nie, bo, bo, bo przyciąga taką mszycę jak jasna. Patrzcie na to. Patrzcie, patrzcie na te pomidory.
Będziemy mieć tylko fasolę i... Po... Wow, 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 wow. Ja pierdzielę, jakie one śliczne.
Patrzcie to. Patrz tam, obok siebie.
Widzowie, piszcie, jakie śliczne są pomidory wasze.
To są tygryski. To jest też czas na zbieranie aksamitek. Ja mam całego, jak się nazywa, zipa takiego, że wrzucam sobie nasionka właśnie aksamitek.
Mhm. Ziploka.
Kocham aksamitki. I wczoraj w ogóle wieczorem uznaliśmy ze Stewą, że brambor to taka margaretka taka, margarita.
Ja na nią mówię Margolcia ostatnio, bo bardzo mi pasuje to imię.
Margolcia.
A potem mówiliśmy Marigoldka.
Także to są marigoldki. Tu są takie śmieszne pomidorki, myślę, że no.
A czekajcie, ja jeszcze wam powiem coś. Tak rosną u nas nasturcje, które są zapomniane i są same się rozsiewają i właśnie...
Które... A ona i, i tak jest przycięta, nie? Bo ona mi tu porasta już tak krzaki te pomidorów, że...
Tak, ona jest przycinana regularnie. Pani Grażynka zawsze mówi właśnie, że Jezu, tobie to tak rosną te nasturcje i mówię, ma rację.
No i przez to, że tu tak ładnie rosną, a tak tam nie. Tam kompletnie nie chcą rosnąć. W tym roku.
No, tam jest taka jaka jałowa ta ziemia, nie? Taka jakaś taka dziwna.
Straszna. No ale to teraz. Musimy ją porządnie nawieść w przyszłym roku.
Mhm.
Znaczy no, jak będziemy to przekopywać na jesień. Te pomidorki Aurea muszę wam pokazać, bo to naprawdę moje ulubione pomidory chyba.
Tu są chyba siuranki.
No to mówię.
One wyglądają jak, jak bakłażan, tylko nie jak bakłażan, wiecie o co chodzi.
Jak przyrodzenie.
Takie, przypominają takie bardziej naturalne przyrodzenie niż kształtuje to obraz w mediach. Dwarf Golden Roma.
Wow, ale grona, patrzcie. To jest chyba z permakulturowej amki nasion.
Tak, tak, tak. No i żeby one też lepiej dojrzewały, to ja im liście przycinałem. Nie wszyscy przycinają liście pomidorom, żeby one szybciej dojrzewały, no ale w tym roku jest taki nieurodzaj po prostu, tak się nie można doczekać, że kosmos, kosmos. O, tu, są, tu na przykład to jest moja kopa liści, które wyciągnąłem stąd tylko wczoraj.
I nasturcji też.
A wie.
Tu są te mikrofalowe dynie.
Tak, one są jeszcze nieprzejrzane pod kątem ewentualnych grzybów. A jest tu takie niebezpieczeństwo, że tu rośnie klon taki zagrzybiony. Po prostu to się tak nawzajem zaraża. No koszmar po prostu, widzowie, koszmar. Kocham jak Stewa ogląda po prostu wszystko inne, tylko nie kamerę.
Ale co chwilę sprawdzam kamerę. Widzowie, patrzcie, wczoraj tutaj znalazłam, że mi rośnie papryka. I rośnie faktycznie. I jest ich kilka. Nie wiem, co to oznacza, że mają taki kolor. Czy one takie będą mieć, czy to znaczy, że coś jej brakuje. Bo z jednej strony, a może taki ona jest.
Może jest taka.
Wariat. Dowiem się w internecie. I teraz widzę, że gdzieniegdzie już mi się przypomniało, żeby zostawiać ten napis. To jest koral, to bardzo ostra papryka.
A to jest Rokita.
To chyba też jest ostra. Bo ja chcę w tym roku zrobić fermentowane moje sosy z ostrej papryki i z owocami leśnymi. Zobaczymy, czy mi się to uda.
O, marigoldki trzeba pozbiera. One wiecie, mam tu taki kielich. Mnie bab, babcia uczyła, babciania, pozdrawiam. Nie. O, i one tak wychodzą i to wszystko to są nasionka.
A to zobaczcie, jaka piękna sałata. Ma fryzurę jak ja. To jest też od fabryki rozsady z nasionek.
Ty, trzeba ją też zebrać, bo ona już też stożkuje.
No to pewnie jutro zbierzemy, dobra?
Dobra.
Z bakłażanami. Tutaj wszędzie też są papryki, tylko są niepodpisane, ale też rosną. Kwiatuszków jest pi, pi, pi.
Tu akurat jakaś taka marna.
Tutaj, o, tutaj rośnie piękna papryka.
No.
I tu rośnie piękna papryka.
A tu jest taka całkiem spora już.
Tak, no ale jeszcze nadal za mała i na pewno nie dojrzała.
Tak, no.
Więc nie, niech te twoje rączki się nie pospieszą tam.
Wszyscy, wszyscy mają problem, wszyscy, Stewa sprawdzający, wszyscy mają problem z tym, że w tym roku nie dojrzewają owoce. I no właśnie, na początku tak przy...
No tak, bo słońca nie ma.
o słońce, na początku, wiecie, że w maju, kiedy te warzywa potrzebowały właśnie takiej pogody, jak jest teraz, czyli trochę słońca, trochę deszczu, żeby to było podlewane.
Mhm.
No i była sucho, była sucho i w ogóle teraz jest po prostu deszcz za deszczem, chwila słońca tak jak teraz i wiecie, to nie jest wystarczające, to, jest, to nie jest wystarczające.
To jest kartofel tower. Wszystko tu jest w normie.
Tak. Powiedzmy, norma zjadania liści przez ślimaki też została utrzymana, także
No ale przynajmniej nie jest tak, że w ciągu jednej nocy znikają wszystkie liście, bo ślimaki zeżarły.
na, szcz- na szczęście tak, na szczęście tak. Dużo, dużo lepsze, lepiej nam to wychodzi niż w zeszłym roku chyba w torbie jakiejś.
No ledwie co tam w ogóle mieliśmy, nie? siedemdziesiąt gramów to w ogóle z przypadku gdzieś tam wyrosły nam ziemniaki.
A w tym mieliśmy w zeszłym, nie w zeszłym.
Nie, dwa lata temu. A patrzcie na to. To jest ta cukrowa kukurydza Gucio F jeden. Najlepsza.
No ale też kiedy ona zacznie mieć owoce w ogóle to...
Zacznie, zacznie, ty się nic nie bój.
Jak nie zjem w tym roku własnego Gucia F jeden, to ja zdaję działkę.
Zdajesz działkę? <laughs> Dobra.
No. Tutaj mamy...
Boże, jak ty pięknie wyglądasz w tym królestwie swoim pomidorowym. Jak tobie do twarzy jest.
Sestem.
Naprawdę.
Se.
Napiszcie, Kacper, jak ty przystojnie wyglądasz z pomidorem.
Dobrze, że nie z bakłażanem. No tutaj mamy bawole serca, no niby jest urodzaj, bo po prostu krzaki są obwieszone, gałęzie się uginają.
Piękne. Boże, ja już bym chciała zjeść to.
Pięk, piękne pomidory. Ja już na nich patrzę i mi ślinka cieknie.
Śliniotok masz.
No, no tak, a odwodniony jestem, nie?
No właśnie.
Picie wodę. Już bym zjadł taką kromkę z masełkiem samym, wegańskim masełkiem oczywiście i pomidorem i szczyptą soli, a one po prostu...
Jezu, tak. Jak dojrzeć nie mogą, tak i nie mogą dalej.
A pod, podlałem je mocno po, potasem przed wyjazdem. Miałem nadzieję, że jak wrócimy, to będzie fajnie, no a tu kicha po prostu.
A podobność też się obcina liść nad gronem.
No to jest obcięte, kochanie.
To tak?
No przecież tu, tu.
A, dobra. I że one wtedy zaczną dojrzewać zamiast rosnąć.
No, o, ta sałata też jest do zebrania już, bo też stożkuje.
O Jezu, to jutro będą zbiory. Bo najpierw musimy się zająć jednymi.
Zbiorzyska sałaciska będą.
To jest.
Jak ślimaki obżerają, to jest aż niewiarygodne, nie?
No, no, ledwo nam odrosły te kwiatki, bo one zmarły i odrosły. I teraz znowu.
Ale teraz liście są obżarte po prostu, no dramat, dramat, jakiś dramat na dramacie. Po jednej stronie mamy Big Rainbow, a po drugiej stronie mamy sakwę Wojciecha.
Widzicie, jaką Wojciech ma sakwę?
Jaką Kacper ma sakwę? Jaką Kacper ma sakwę, sakwę Wojciecha. Krzaki się uginają pod ilością owoców, które są zielone.
Jak my w temacie działkowania, za przeproszeniem.
Tak.
Dobra, bierzemy się za robotę. Było morze. O, jaka fajna tu ziemia. W morzu kołek, a na kołku był wierzchołek.
O.
Ja se obiorę te pory i zobaczę, czy się da z tego zrobić bulion. Na przykład zamrozić i używać do bulionu.
Jeśli się da, to się da, na pewno dowiecie.
Tak.
Bo te pory co? Dwa lata tu już są.
No. Nasturcja.
Nie, patrz, pa, przy...
Zgnity?
Właśnie nie wiem, taki, taki miętki, taki mokry na samym dole.
Ta. Ty, patrzcie. Nie, ja ją tu zostawię. Czy ją przesadzę gdzieś, gdzie będzie więcej miała możliwości na rozwój.
Może ją nawet tutaj do tej skrzyni dać, nie? Chociaż no aksamitki potrzebują tyle miejsca.
Aksamitki? Jewel of Africa. To jest taka jak wariegata, taka wariatka.
Lol, patrz tego pora.
Cwybel.
Zwiebeln.
Cwybel urósł. Ty, to trzeba ich zostawić i zobaczyć, jak to smakuje, jak to, jakie to jest. A dam tu, bo przecież z tego miejsca, tutaj za niedługo te fasole, cebule, sałaty przecież wyrwiemy, nie?
No.
To teraz ja zasadzę tą wariegatę tutaj, wariegatunię.
Uncio, uncio, wariatuncio.
No, dokładnie. Ja ją tutaj dam. O, niech ma, tak?
Dobra, zostaw.
Dobrze mówię? Niech ma.
Niech ma, niech jej się powodzi.
I może się rozrośnie. Ona taka śliczna.
Niech jej ziemią lekka będzie.
Ona taka śliczna. I tu też gdzieś między...
A tą wiesz co? Nawet możemy sobie dać przecież tam, gdzie my mamy siedziska. Czemu tam?
Ale tam nie ma słońca, bo pamiętasz, że w zeszłym roku wysiałam ich tyle i słońca nie było i nie wzrosło mnie nic. I tu nie wiem, czy mnie będzie widać, ale tu jeszcze kolejną wsadzę między sałatki.
Jaki...
Kurde, ta pogoda jest taka zasrana. Wściekam się. Wychodzi słońce na pięć sekund co pół godziny po prostu.
Dobra, ej, a w którym miejscu będziemy te bakłażany ten?
No nie wiem, tak, tak, tak.
Jak człowieka plecy bolą. Dawaj, dawaj.
To przestań kopać. Na co kopiesz?
No bo tak stać i patrzeć tylko, bo nie mam jakby czym par...
Przynieś bakłażany.
Przyniosłem.
Nie wiem, czy będziemy tutaj jakąś ziemią ich uzupełniać taką?
Tak, no, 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 no.
No, to trochę ziemi przynieś.
Ej, to ja w tym czasie sobie podleję pomidory. Większe te dołki ja bym zrobił.
A, jeszcze większy, dobra.
Ja to zrobię.
Ja zrobię, bo ci przecież plecy bolą.
Ja zrobię, ja chcę kopę.
A mnie nie bolą właśnie.
Ale ja chcę kopać.
I weź to przetłumacz takiemu.
Bo chodzi o to, że jak zrobimy głębszy dołek, to jak będziemy to podlewać, to ta woda jakby będzie...
Zdrowia doda.
No właśnie, pij, pijcie wodę, nie?
Przede wszystkim te nasze bakłażany wtedy nie będą co? Odwodnione, tak.
A bakłażany, z tego co wiem, to lubią wodę. Tak czy nie?
To tak jak kacperki.
Także fajny taki dołeczek wykopać.
Najpierw ziemia, czy najpierw to?
Najpierw badyl.
A, badyl. Jeszcze go wcisnąć, czy nie da się?
Nie bardzo, bo to jest twarda ziemia.
Dobra, dobra, jest to.
Dobra.
Co będziesz chciał, żebym ci ugotowała z bakłażanku?
Nie wiem.
Ja sobie będę chciała zrobić baba ganusz, bo ja lubię takie rzeczy, takie smaki. Aż tak?
Lubicie baba ganusz? Tak? Nie? Nie jadłem, nie jadłam, nie jadłam. Piszcie w komentarzach. Bo chodzi o to, że jak ja tu teraz naleję wody, to ona będzie fajnie wsiąkać. Wiesz, o co chodzi? A nie, że rozleje mi się na całe poletko.
No dobra, niech będzie.
Idę przynieść drugą, drugi worek ziemi. Boże, moje plecy. Ja nawet trzydziestki nie mam jeszcze.
O. Nie wiem, czy Kacper klnie, czy żyga z widoku ślimaka. Dowiemy się w następnym odcinku.
Kurde, to ciężkie.
Ale coś wydaje jakieś dźwięki.
Jak coś gadaj, to, to nie gadaj, bo ja sapę.
A, mówiłam, że nie wiem, czy Kacper żyga, czy przeklina.
A, fuck.
Misiek, mówiłam, że ja będę robić takie rzeczy, bo mnie plecy dzisiaj nie bolą.
Mówiłaś, że będziesz kopać.
No ale zakisła ziemia.
Poczekaj. No, bo leżała na zewnątrz, wiesz? Cała mokra jest. Jest pięć razy cięższa niż normalnie, dlatego ciężka.
Łomatko boska.
To wiesz, sto litrów, nie?
O matko. Tysiąc litrów, jak taka mokra.
No i tak o, przyklepać.
Proszę o to na nasze bakłażany.
Baku... A, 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 żany.
Mój dziadulku ty. No to to by było na tyle w tym działkowym vlogu.
Tak, nawet nie komentujcie już tego, nie?
Nawet już nie ma co komentować, mówię za przeproszeniem.
Nie, nie, nie. Nie piszcie komentarzy żadnych już. Mm.
Nie, napiszcie komentarz brak słów albo bez komentarza.
Nie piszcie, nie, nie, nie.
Trzy kropki.
<laughs> Nie, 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 nawet nie, no nawet.
Coś takiego napiszcie. Piszcie, piszcie, trzeba cały czas mieć komentarze dużo i tak dalej.
Ja chcę tak, wiesz, za przed odwrotną psychologię zastosować.
A, odwrócona psychologia. Przepraszam, jest odwodniony. I tyle. Pozdrawiamy Was serdecznie. Mua!